Siema widzowie, dzisiaj odcinek z Smoq Games. Smoq Gamesa. Wyszedła drużyna Młodych Gwiazd. Jest Guler, Boniface, James, Garnacho, Elliot, Valdes. Mój skład zmienił się, bo trafiłem z paczki Neymara. I kupiłem Maldiniego Future Stars. Taki Hansen, tak wygląda skład. Dziś będziemy grać więcej meczy towarzyskich, ponieważ muszę robić misję. Okej, o, Ronaldo też mam, ale nie użyłem go na razie. Bo jak grałem nim, to kręcił w dwóch meczach staty 1-2. Na przykład zobaczcie na to. Wygram ten mecz, ponieważ albo będzie remis. Ale on wygrał. Wiedziałem, że on wygra. Było 0-0 do takiej połowy, to nie da się tego wygrać. Zawsze jest tak, że przegrywa się. Oh my god. Nie, jest taki ok skład. Grałem kiedy było toty. Nie da się w ogóle kart toty sprzedać. Hansen, bro, bro. Ken strzela Holland. Messi, powiem wam, że grałem w FUT Champions. Messi. Messi był najlepszym graczem FUT Champions. Tak dużo, że to jest pojęcie, ale teraz w ogóle nie mogę strzelić. Przegrywam kolejny mecz. Czemu? No ten sam typ. Dobra, teraz proszę, ja chcę wygrać z nim. Oczywiście, że on. Na przykład moi gracze. O, Messi. O, Messi. Strzelają wreszcie. No, uwaga, dogryweczka jakąś strzeli, to się popłacze, robię Chiellini tylko wygranym. Jak znowu na niego trafię, to jest ustawione. O, już myślałem. Mam Maldiniego 90. Widziałem jakieś ewolucję o Maldiniego 90. Ja takie patrzę, to jest 94. Tak patrzę, co jest kurde? Co jest kurde? Mam takiego... Co? Czemu? Dlaczego? Maldini strzela i gadałem o tym. Tak, patrzcie. Są nowe ewolucje na przykład. Ja tutaj są Chielliniego. Mam na przykład dwie nowe ewolucje. Ikony. 9-4. I dużo typów. Pujola się wrzuciłem. No nie chcę Pujola. Gattuso, mega dużo. I są jeszcze SBC. To. I tu można max. Pa. Ocena tempo. Typ karty ikon. Jest Scholes, Gerrard. Jak coś. 90 będzie miał. Gerrarda. Później jakieś było SBC. To było. Okej. Z kogo wziąłem Zidana podobno mam wrzucić. Że...
Mam Gerrarda. Jak to wygląda? Muszę zobaczyć. Wygramy że... No dobra. 3 mecze towarzyskie mam wygrać i będę miał Gerrarda zrobionego. Van Dijk'a. Mam nadzieję, że się ponad. Już nie, to było fajne na początku, a teraz mi się to nudziło. Nie ma. Odcinek będzie mega krótki, 7, 8, 9 minut. Znowu jest Gerrard. Nice. Tak, bo ja mam też szkołę, odcinki będą częściej. Kiedy? Za tydzień, a i niedzielę będzie odcinek. Tak, w tą niedzielę będzie odcinek wyjątkowo, bo mam urodziny. Tak, moje 14 urodziny będą, żeby was nie okłamać. Więc możecie mi też składać życzenia, albo nie musicie. <laughs> Wszystkiego najgorszego też tak można. To jest specjalny odcinek, czyli short. Też napiszę do youtubera, czy mi złoży życzenia z okazji urodzin. Chcę napisać do... A, i proszę, słuchajcie ten film do Brawl Stars Kids, żeby nie nagrał ze mną odcinka, tylko nagrywać odcinka. Może... Dobra, będzie pierwszy. Dobra, mamy 5 minut chyba. I to by było na tyle w tym odcinku. <laughs> Wiem, że 5 minut. Ale dałem wam coś. Możemy jeszcze zagrać mecze turniejowe i to wszystko. Albo to było na tyle. Odcinek się pojawi kolejny za kilka minut, więc pa.